Radio Plus. Sedno sprawy.
Gościem Sedna Sprawy jest dzisiaj Michał Wypij, były polityk, były działacz Porozumienia, poseł klubu Prawa i Sprawiedliwości, nawet wiceprzewodniczący tego klubu, potem poseł Koalicji Obywatelskiej i kandydat na posła tej właśnie formacji. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pośle, nie za dużo tych igrzysk na początku rządzenia nowej ekipy. Rozliczać rządy Prawa i Sprawiedliwości mają komisje śledcze, zespoły. Te proporcje nie zostały pana zdaniem zaburzone póki co?
Wydaje mi się, że nie. Są pewne kwestie, które należy wyjaśnić i w interesie opinii publicznej czy standardów demokratycznego państwa prawa jest to, żeby wyciągać wnioski z tego, co było złe, tak, żeby nigdy w przyszłości podobne praktyki się nie pojawiły. Także liczę na to, że sprawy są traktowane absolutnie poważnie i tak do samego końca będą zresztą traktowane. Ja także pragnę przypomnieć, że przez szereg lat wszelkie raporty NIK-u, które wskazywały na pewne niedociągnięcia, delikatnie mówiąc, a nawet kończyły się wnioskami do prokuratury, no ale jednak zostały bez żadnej reakcji ze strony ówcześnie rządzących. Także wydaje mi się, że przez ten czas narosło trochę problemów, które należy wyjaśnić raz na zawsze, tak żeby nigdy więcej w przyszłości się nie powtórzyły.
Jedna z tych spraw to niedoszłe wybory korespondencyjne. Dzisiaj Michał Dworczyk, były szef kancelarii premiera, stanie przed komisją śledczą, która tą sprawą właśnie się zajmuje. To mogą być istotne, kluczowe, to mogą być nawet zeznania, bo Michał Dworczyk to postać w kancelarii premiera nie tylko z racji pełnionej wtedy funkcji, absolutnie numer dwa po szefie rządu. W rządzie w ogóle numer dwa, można odnieść wrażenie.
To prawda i chciałbym, żeby pan Michał Dworczyk szczerze opowiedział, jak wtedy wyglądała sytuacja, bo to była jedna z tych osób, która przestrzegała premiera Morawieckiego przed konsekwencjami wydania polecenia realizacji nielegalnych wyborów. I już w tamtym czasie nie miałem wiedzy na temat opinii, która dotarła do pana premiera czy do kancelarii prezesa Rady Ministrów ze strony urzędników odpowiadających za legislację wewnątrz oraz Prokuratorii Generalnej. Ale także Michał Dworczyk był tą osobą, która przestrzegała premiera Morawieckiego. No i dobrze byłoby, żeby opowiedział, dlaczego mimo wszystko cały aparat władzy parł za wszelką cenę do tych nielegalnych wyborów. Jest to winien Polakom, moim zdaniem.
A przed czym przestrzegał, panie pośle, minister Dworczyk?
Jest to winien także społeczeństwu.
Przed czym przestrzegał premiera Morawieckiego konkretnie?
Według mojej wiedzy kuluarowej przestrzegał pana premiera, ówczesnego premiera Morawieckiego przed podpisaniem polecenia realizacji tych wyborów ze strony Poczty Polskiej, podkreślając, jak się potem okazało, dokładnie te same uwagi, które my podnosiliśmy, ale które także podnosili legislatorzy z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Innymi słowy, że wydając tego typu polecenie, może narazić się na konsekwencje karne w przyszłości.
Ale to są informacje, to są, nie wiem, plotki, czy z pierwszej ręki informacje, skąd taką wiedzę pan poseł posiada, że minister Dworczyk wtedy ostrzegał premiera?
To jest wiedza kuluarowa. Nie jestem pewien, czy przypadkiem w jednym z maili na poufnej rozmowie nie była ta kwestia także poruszona, ale tutaj nie dam sobie głowy uciąć. No ale pamiętam z tamtych czasów, że mieliśmy taką wiedzę kuluarową, że Michał Dworczyk bardzo usilnie zniechęcał w tamtym czasie premiera Morawieckiego do tego, żeby podpisał to polecenie dla Poczty Polskiej.
Zniechęcało też Porozumienie do wyborów korespondencyjnych, ale panie pośle, ja pamiętam rozmowy no, z wami, politykami, posłami Porozumienia wtedy i mówiliście przede wszystkim o pandemicznych ryzykach związanych z tymi wyborami korespondencyjnymi, o ryzykach śmierci wręcz milionów osób. Pamiętam rozmowy z premierem Gowinem w tamtym czasie. Co to były za informacje, panie pośle, na których wy się opieraliście? Co to za analizy, badania? Bo pan z pewnością pamięta, prawda? To, jak wtedy ostrzegaliście przed no, potężnym rozpędzeniem się pandemii, gdyby do takich wyborów doszło.
Znaczy przede wszystkim ja osobiście mówiłem o dwóch kwestiach. Jedna to standardy przeprowadzenia demokratycznych wyborów i zresztą powoływałem się w trakcie posiedzenia komisji, po pierwsze na moje wypowiedzi, ale także na wypowiedzi autorytetów, ludzi powszechnie szanowanych, takich jak profesor Dudek, profesor Flis, którzy w tamtym czasie również podnosili te argumenty. Dokładnie te same argumenty, że tych wyborów w ten sposób przeprowadzić się niestety nie da, a powoływanie się na wzorce bawarskie jest po prostu manipulacją i tu także przedstawiałem konkretne dane, raporty. To wszystko było przedstawiałem w trakcie posiedzenia komisji. Jeżeli chodzi o tą drugą kwestię zdrowotną, to w jakiś sposób o tym też mówił profesor Flisiak, który był pierwszym świadkiem biegłym powołanym przez komisję, a my odnosiliśmy się także do predykcji, które były autoryzowane, czy były dziełem zespołu, który współpracował przy Ministerstwie Nauki, ale także przy panu premierze, który wskazywał na pewne ryzyka, które są związane z przeprowadzeniem tych wyborów i tu także się powoływał i na to, co się wydarzyło w Bawarii, ale na to, co się generalnie dzieje w świecie i że ryzyko jest zbyt duże i ten termin niestety jest zbyt ryzykowny, nieszczęśliwy i w związku z tym ryzyko jest zbyt duże, nie warto ryzykować życia i zdrowia Polaków, żeby za wszelką cenę przeprowadzić dodatkowo jeszcze nielegalne wybory, czyli wybory bez podstawy prawnej.
Panie pośle, jak daleko było wtedy, albo jak blisko było wtedy w zasadzie do zmiany władzy, do tego, żeby Porozumienie porozumiało się nomen omen z Koalicją Obywatelską, z Lewicą, z Polskim Stronnictwem Ludowym i no, zmieniła się tym samym sejmowa większość? Bo takie rozmowy prowadzone były. Jak blisko ten scenariusz był realizacji?
Ja nie byłem uczestnikiem takich rozmów, a nasza intencja była jasna i czysta. I wydaje mi się, że zresztą pamiętając układ, który wtedy...
Ale prowadzone były, panie pośle, to możemy potwierdzić, prawda, że takie rozmowy były.
Nie mogę potwierdzić, bo ja nie byłem tego udziałem, nie byłem tego świadkiem, nie słyszałem o takich rozmowach, ale
No ale premier Jarosław Gowin takie rozmowy prowadził i pan na pewno o nich wiedział przecież, panie pośle.
nie, no, zeznałem przed komisją i mówię teraz Państwu teraz, no nie było takiego tematu, żeby odwracać w jakikolwiek sposób większość, bo nie było też takiej możliwości. No każdy, kto patrzył na arytmetykę sejmową ówczesną, to widział, że nie ma takiej możliwości, więc mówienie o tym, przyznam się szczerze, jest trochę dziwne. Tak jakby ktoś miał krótką pamięć i nie pamiętał mniej więcej, jak wyglądał wtedy układ sił w polskim parlamencie. To po prostu było nierealne. Naszą intencją było to, żeby nie dopuścić do nielegalnych wyborów, co więcej, żeby także troszczyć się o życie i zdrowie Polaków, bo w tamtym czasie uważaliśmy, że to jest, i dalej uważamy, że to jest absolutnie najważniejsze.
Panie pośle, a jak ocenia pan pierwsze miesiące nowych rządów? To rządy silnej ręki Donalda Tuska, jak można je scharakteryzować po tych paru zaledwie tygodniach?
No, wydaje mi się przede wszystkim, że przy tak dużej frekwencji i tak dużej nadziei rozbudzonej w narodzie, to nie stać obecnego rządu Donalda Tuska na przypadkowość. Polacy oczekują pewnych zdecydowanych działań, utrzymania tego, co jest dobre z całą pewnością, ale także rozwinięcia tych projektów, które można rozwinąć w sposób mądry, no i przede wszystkim niedopuszczenie do tego zła, które miało miejsce. Mam na myśli chociażby wypływ publicznych pieniędzy z różnych publicznych instytucji. No to jest coś strasznego, to jest po prostu kradzież, to jest okradanie Polaków, bo to są pieniądze publiczne, to są pieniądze Polaków. Mam nadzieję, że to zostanie absolutnie zatrzymane, plus oczywiście odblokowanie całości pieniędzy z KPO, na to też liczą Polacy, polscy przedsiębiorcy, polskie rodziny. My też byliśmy wtedy bardzo mocno zaangażowani w to, żeby zbudować kompromis w Brukseli. Wtedy Jarosław Gowin poleciał do Brukseli i ratował kompromis wokół KPO, bo Prawo i Sprawiedliwość w tamtym czasie chciało nawet zawetować KPO, więc liczymy, że te pieniądze w całości już niedługo popłyną do Polaków. Także tych zadań jest całkiem sporo. Jest także pewne oczekiwanie oczyszczenia życia publicznego i między innymi po to są te komisje, więc ja domyślam się, że to być może dla niektórych jest trudne, być może jest męczące, lekko nużące, ale jest potrzebne. Jeżeli chcemy funkcjonować w kraju o wysokich standardach demokratycznych, to musimy wyciągać wnioski i konsekwencje wobec tych, którzy być może pewne granice przekraczali.
Panie ministrze, jeżeli chodzi o plany nowej władzy...
Nie byłem nigdy ministrem.
O, przepraszam, panie pośle, no ale to daj Boże, jeszcze może się wydarzy młody z pana człowiek przed 40 ciągle, więc i takie stanowiska przed panem na pewno. Panie pośle, jeżeli chodzi o rządy Donalda Tuska, Platformy Obywatelskiej, to zdaje się, że część tych planów, jak na przykład dotyczących Centralnego Portu Komunikacyjnego, no, wielu polityków Platformy wprost mówiło o potrzebie wycofania się z tego pomysłu. No, trwa audyt po którym zostanie podjęta ostateczna decyzja, ale można odnieść wrażenie, że społeczeństwo domaga się utrzymania tych dużych projektów poprzedniej władzy. To jest jakieś, mam wrażenie, ponadpolityczna zgoda co do tego, jak w ostatnich dniach patrzę na media społecznościowe przede wszystkim. Nie ma pan wrażenia, że ludzie nie chcą polityki ciepłej wody w kranie, ale wielkich projektów?
Ale myślę, że te nadzieje są rozbudzone do tego i wiara w to, że możemy jako Polacy realizować duże projekty. Z jednej strony mówimy o CPK, w kontekście na przykład mojego regionu bardzo ważne jest to, na co zdecydował się teraz rząd i to jest bardzo dobra decyzja, żeby kontynuować inwestycje związane z przekopem Mierzei Wiślanej. Chodzi tutaj o podejście i inwestycje w port w Elblągu. To jest doskonała decyzja, to jest kontynuacja tego, co było dobre i przede wszystkim profesjonalizacja działań, bo wtedy powiedziano A, ale nie wykonano drugiego, następnego kroku. Teraz rząd ten kolejny krok wykonuje. Jeżeli chodzi o CPK, jestem przekonany i zresztą tak też odczytuję wypowiedzi polityków wiodących w Platformie, że ta kwestia będzie poddana wnikliwej analizie przede wszystkim przez obiektywnych specjalistów i fachowców, tak żeby nie była podatna na pewne polityczne pokusy, bo być może może się okazać i wiele na to wskazuje, że tego typu inwestycja jest po prostu potrzebna. Ja sobie zdaję sprawę, że po pandemii, po kryzysie gospodarczym trochę zmienia też się optyka w kontekście wydawania dużych publicznych pieniędzy na duże inwestycje, ale leżymy w takiej części Europy, że jesteśmy wręcz stworzeni do tego, żeby stworzyć taki hub. I teraz pytanie, w którym miejscu, w oparciu ewentualnie jaki port, czy trzeba budować wszystko od nowa, czy można wykorzystać istniejącą infrastrukturę. Na tego typu pytania najlepiej, gdyby odpowiadali fachowcy i eksperci, nie politycy.
Ale tak teraz zaczniemy po latach przygotowań do budowy CPK, tak samo jak z elektrownią jądrową. Teraz od nowa wszystko dopiero rozgrzebywać i zastanawiać się gdzie, kiedy, jak to znowu za parę lat będziemy w jakimś punkcie rozpoczynania tej inwestycji, panie pośle, po paru latach namysłu. Może trzeba korzystać z tego, co jest po prostu i kontynuować to, co zaczęło Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli chodzi o CPK.
Przede wszystkim jeżeli chodzi... Trzeba być oczywiście mądrym i kontynuować to, co dobre. Jeżeli chodzi o elektrownię atomową, no to jej odwrotu nie ma. Także w kontekście lokalizacji to także były bardzo wyraźne wypowiedzi już członków rządu, że tutaj nie będzie żadnej kombinacji. Wydaje się, że ta lokalizacja jest optymalna i w ten sposób już będzie ten projekt kontynuowany. To jest bardzo dobra decyzja, bo to jest projekt wieloletni, około dziesięcioletni, nawet ponad dziesięcioletni. Także potrzebujemy tej inwestycji, tej decyzji już teraz. Jeżeli chodzi o CPK, no to póki tak naprawdę jeszcze nie wbito łopaty, to możemy jeszcze szukać najlepszych i optymalnych wariantów. Trzeba szukać najlepszych rozwiązań, żeby nie okazało się, że jakaś inwestycja czy jakaś koncepcja jest zakładnikiem pewnej wizji politycznej czy tam wizji pewnej partii. To ma służyć narodowi, ma służyć na lata, ma przetrwać tą następną kadencję. Także tutaj lepiej jest dyskutować przed wbiciem łopaty, niż jak już bijemy tą łopatę i wtedy nagle zmieniać koncepcję, bo to wtedy kosztuje duże pieniądze, przede wszystkim podatników.
Michał Wypij jest dzisiaj gościem Sedna Sprawy. Kończymy radiową część naszej rozmowy. Internetowa dogrywka ciągle przed nami. Słuchaczom Radia Plus życzymy zatem dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.
Michał Wypij, były poseł Porozumienia Prawa i Sprawiedliwości, potem Koalicji Obywatelskiej, cały czas jest z nami. Panie pośle, pan trochę widział, trochę słyszał, a nawet dużo pan widział i słyszał o tym, jak wygląda od środka Prawo i Sprawiedliwość, jak proces decyzyjny w tej formacji, czy szerzej Zjednoczonej Prawicy wygląda teraz po przegranych wyborach, przed kolejnymi wyborami samorządowymi i europejskimi. No, w Prawie i Sprawiedliwości spodziewa pan się jakichś znaczących zmian? Ta partia musi się zmienić, żeby móc dalej wygrywać, inaczej no, to będzie powolna albo i niepowolna degrengolada tej formacji.
Przede wszystkim, żeby była jasność, nigdy nie byłem członkiem Prawa i Sprawiedliwości.
Ale klubu tak.
To prawda, ale też nie mam takiego genu w sobie, że nagle po różnych historiach, które miały miejsce, bardzo konkretnych i dla mnie bardzo ważnych życiowo, ktoś jest w stanie wrzucić we mnie 2 złote i ja nagle staję się specjalistą od PiS-u. To nieprawda. Obserwuję oczywiście działania największych partii na polskiej scenie politycznej i dalekie są od tego, żeby lekceważyć Prawo i Sprawiedliwość. Każdy, kto tak robi, popełnia ogromny błąd, ponieważ to jest partia, która mimo wszystko w wyborach zajęła pierwsze miejsce. Więc lekceważenie jej potencjału, oddania tego najtwardszego elektoratu, doświadczenia polityków, także tych, którzy zbierali swoje doświadczenie w rządzie, czy tych, którzy przez lata prowadzą kampanię, jest prostym środkiem do tego, żeby następne wybory przegrać. Także ja uczulam wszystkich tych, którzy Prawo i Sprawiedliwość lekceważą. Ja w ich działaniach widzę pewien plan, widzę, że dążą do przyspieszonych wyborów za wszelką cenę, wychodząc z założenia, że z każdym miesiącem czy z każdym półroczem będą coraz słabsi. Co więcej, zauważyli, prawdopodobnie wyciągnęli jeszcze jeden wniosek. To też jest ciekawa obserwacja, jeżeli chodzi o polską scenę polityczną, troszeczkę z lekkiego dystansu, że władzę w Polsce zdobywa ten, którego koalicjant zajmuje trzecie miejsce. Więc może się okazać, że pewne poparcie dla Prawa Sprawiedliwości i Platformy Obywatelskiej jest mniej więcej na podobnym poziomie, ale tak naprawdę cała rozgrywka będzie odbywała się nieco niżej, na niższym poziomie. Donald Tusk w trakcie kampanii wyborczej, na kilka dni przed końcem kampanii wyborczej, zrobił krok w tył, dał przestrzeń trzeciej drodze i dzięki temu trzecia droga jest w parlamencie i to dzięki poparciu dla nich, czy ich poparciu udało się zdobyć większość. Być może gdyby tego błędu nie popełnił Jarosław Kaczyński, to dzisiaj sytuacja wyglądałaby inaczej. Ale oni z całą pewnością wyciągają wnioski i lekceważenie ich jest prostą drogą do przegranej. Także nie radzę nikomu tego robić. Z całą pewnością to nie jest partia w fazie upadku, z całą pewnością to jest partia, która będzie żądna rewanżu i co więcej, myślę, że po pierwszych tygodniach rządów nowej koalicji zauważyli, że to nie są żarty. Dwóch ich posłów zostało skazanych. Następni posłowie słyszą, czy są wzywani przed komisje śledcze i muszą się tłumaczyć ze swoich decyzji. Także myślę, że oni mają silną motywację do tego, żeby tych wcześniejszych wyborów doprowadzić za wszelką cenę.
No, o wcześniejszych wyborach mówił ostatnio premier Donald Tusk. Mówił, że jak najbardziej Na takie rozwiązanie jego formacja mogłaby się zgodzić, bo patrząc teraz na sondaże, to raczej mogłaby na tym zyskać rządząca koalicja, a nie Prawo i Sprawiedliwość.
Jakbyśmy patrzyli na sondaże tuż czy u progu kampanii wyborczej, to by się okazało, że Konfederacja zajęła trzecie miejsce, prawda? Także dużo może się zmienić w ciągu kilku tygodni. Co więcej, tym elementem czy momentem, który wpłynął być może na tego typu wypowiedź pana premiera Tuska, było zachowanie pana prezydenta, który nacisnął guzik atomowy. Co prawda nie rozwiązał dzisiaj parlamentu, czy też nie zawetował budżetu, ale odesłał budżet w takim trybie, który pokazuje, że każdą tego typu, czy każdą w zasadzie ustawę będzie wysyłał w trybie następczym do Trybunału Konstytucyjnego, co może w pewnym momencie sparaliżować.
Ale panie pośle, to nie jest rozwiązanie, to nie jest guzik atomowy, tryb następczy, bo to samo może zrobić grupa posłów Prawa i Sprawiedliwości. To nie jest żadne wielkie zablokowanie rządzenia przez prezydenta, bo tak mogą robić też posłowie PiS. W trybie następczym to przecież nie jest no, zablokowanie samych przepisów, prawda? One są ważne, one funkcjonują w obiegu prawnym.
To w pierwszym zdaniu, ale jeszcze jest drugie zdanie, które polegało na tym, że prezydent powiedział, że dopóki posłowie Wąsik i Kamiński byli posłowie, bo to są przestępcy, nie powrócą do ław poselskich, tak będzie postępował z każdą kolejną ustawą. Nie wiemy, jakie będzie, możemy się domyślać, ale nie wiemy, jakie będzie orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. W pewnym momencie może się okazać, że
Ale panie pośle, ale jeszcze raz ja to powtórzę, ale to posłowie PiS też mogą zrobić. W takim trybie mogą też zaskarżyć ustawę posłowie Prawa i Sprawiedliwości. Tu nie trzeba było nawet prezydenta. Też mogą każdą ustawę wysyłać do sprawdzenia przez Trybunał Konstytucyjny w trybie następczym.
tylko pytanie brzmi, jaki jest kolejny krok. Tutaj możliwość działania posłów Prawa i Sprawiedliwości się po prostu kończy, mogą się wiecznie oburzać, to prawda. Ale w momencie, w którym za przeciwnika Donald Tusk ma prezydenta oraz Trybunał Konstytucyjny, może się okazać, że rządzenie jest bardzo trudne, a momentami wręcz niemożliwe. Także nie wykluczam żadnego scenariusza, po prostu obserwuję rzeczywistość i widzę, że Prawo i Sprawiedliwość dąży do siłowego policzenia się na nowo. Nie lekceważyłbym tego, bo zwracam uwagę jeszcze raz na to, że oni w wyborach zajęli pierwsze miejsce, a kluczem było to, czyli koalicjant zajmie trzecie miejsce, więc dopóki jakby ta kwestia jest zabezpieczona, to wydaje się, że nic się nie może zmienić, ale może się okazać w pewnym momencie, że nie będzie innego rozwiązania jak wcześniejsze wybory.
No ale póki co ta większość jest przecież stabilna, panie pośle. To dlaczego wcześniejsze wybory? Bo prezydenta rządzący nie mogą obejść, no ale to jest demokratycznie wybrany prezydent. To zupełnie naturalny porządek rzeczy. Nie pierwszy raz w trzeciej Rzeczypospolitej mamy kohabitację już czasy prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego, no jeszcze Lecha Wałęsy z SLD, potem Aleksandra Kwaśniewskiego z AWS-em, Lecha Kaczyńskiego z Platformą. To coś, co w polskim życiu publicznym po prostu czasem ma miejsce. Taką mamy konstytucję.
To prawda, ale mam jakieś takie poczucie i zresztą nieodosobnione, bo rozmawiałem z kilkoma osobami, które też obserwują politykę z bliska, ale jednak z pewnego dystansu, że takiego poziomu emocji jeszcze do tej pory nie było. Jednak nie było sytuacji, w której posłowie byliby skazywani prawomocnym wyrokiem. Nie było takiej sytuacji, w której kolejne komisje śledcze odsłaniały pewne kulisy, które, powiem szczerze, w bardzo nieprzychylnym świetle stawiają polityków Prawa i Sprawiedliwości, którym grożą za to wyroki. Nie było też takiej sytuacji, w którym...
Te komisje śledcze odsłoniły już coś wielkiego, panie pośle?
No myślę, że odsłaniają jednak, mówiliśmy teraz o komisji kopertowej, ona oczywiście odsłania to, czego wcześniej nie pokazał raport Najwyższej Izby Kontroli, który także przygotował już gotowe akty oskarżenia, to z jednej strony. No ale z drugiej strony przed nami jest Komisja do Spraw Pegasusa i myślę, że to może być bardzo potężna dawka wiedzy, której do tej pory nie mieliśmy i może się okazać, że to jest ta komisja, która swoim działaniem tak naprawdę zatopi Prawo i Sprawiedliwość, więc może się okazać, że ta motywacja do tego, żeby przyspieszyć pewne działania na natury ostatecznego zderzenia, no, będą bardzo silne po stronie Prawa i Sprawiedliwości.
No to prawda, że ta komisja może być...
Dlatego tak czy inaczej nie wykluczam żadnego scenariusza i wydaje mi się, że takiej sytuacji jak teraz to my jednak nie mieliśmy nigdy aż tak dużej agresji tych emocji, także w społeczeństwie.
Ta komisja faktycznie może być niezwykle ciekawa. No problem tylko taki, że duża część jej obrad może być utajniona, panie pośle, bo informacje, jakie tam będą w zeznaniach podawane, niekoniecznie to są takie informacje, które wszyscy będą mogli usłyszeć. To jeszcze tylko zapytam z pana wiedzy, jeszcze kiedy był pan w klubie Prawa i Sprawiedliwości, w obozie wówczas rządzącym, jeżeli chodzi o Pegasusa, to może być faktycznie sprawa, która rozsadzi Prawo i Sprawiedliwość?
W momencie, kiedy funkcjonowaliśmy w koalicji, czy nawet jeszcze kilka lat później, nie miałem żadnej wiedzy na temat funkcjonowania Pegasusa. Dopiero z mediów się dowiadywałem, że w ten sposób mogą służby wykorzystywać najnowocześniejsze techniki operacyjne, które generalnie są zarezerwowane do stosowania wobec zorganizowanych grup przestępczych albo przestępców, tych najgroźniejszych.
I tak krótko już, panie pośle, bym poprosił?
Także gdyby się okazało, że to jest prawda, no to myślę, że powinno zatopić każdego polityka, który maczał w tym palce i wziął za to odpowiedzialność.
A mówił to Michał Wypij, były poseł Porozumienia Klubu Prawa i Sprawiedliwości, później Klubu Koalicji Obywatelskiej. Bardzo dziękuję, panie pośle, za rozmowę. Życzę udanego dnia, udanego tygodnia.
Dziękuję bardzo, miłego dnia, wszystkiego dobrego.
Dzięki bardzo państwu, dziękuję za uwagę. Dobrego dnia.
Radio Plus. Sedno sprawy.